zero przecinek zero siedem cala. Dokładnie taką warstwę gleby rolniczej traci każdego roku kontynent od momentu przybycia Europejczyków. Dlaczego ta mikroskopijna wartość stanowi tak realne zagrożenie? Erozja postępuje szybciej niż naturalne procesy regeneracji gruntu. W tym tempie, w ciągu zaledwie trzydziestu lat, Stany Zjednoczone mogą pozostać z zaledwie pięcioma procentami nienaruszonej ziemi. Można zauważyć, jak gwałtowna degradacja popycha globalne supermocarstwo na samą krawędź wyczerpania zasobów. Podczas gdy współczesna nauka zmaga się z poszukiwaniem technologicznego rozwiązania, odpowiedź nadeszła z zupełnie innej strony. Na pierwszy rzut oka pomysł wydawał się najbardziej oburzający w historii ochrony przyrody, ale w rzeczywistości kluczem okazało się fizyczne przywrócenie bizonów na umierające tereny. Jednak to dopiero początek zmian. W jaki sposób ten gigantyczny gatunek, niegdyś niemal całkowicie wymarły, zdołał zainicjować tak potężną rewolucję ekologiczną? W zaledwie dziesięć lat zwierzęta te przekształciły całkowicie jałowy grunt w tętniące życiem, trawiaste równiny. Dzięki temu bizony ponownie objęły funkcję największych inżynierów północnoamerykańskiej prerii. sześćdziesiąt milionów masywnych zwierząt przemierzało niegdyś kontynent, formując biologiczny pas rozciągający się od Kanady aż po Teksas. Dlaczego naukowcy zdefiniowali ten obszar mianem Wielkiego Pasa Bizonów? Na pierwszy rzut oka wydaje się, że bezkresne morze trawy funkcjonowało niezależnie od fauny jeszcze przed pojawieniem się człowieka. W rzeczywistości jednak ten unikalny ekosystem wymagał ciągłej interakcji mechanicznej ze strony stad, aby utrzymać swój cykl regeneracji. Dziesiątki milionów bizonów, przesuwając się niczym czarne rzeki po zielonym tle, stanowiły bijące serce zasilające prerię energią kinetyczną i biologiczną. Ale ten precyzyjny mechanizm natury zaczął się zacinać wraz z przybyciem Europejczyków w szesnastym wieku. Populacja uległa gwałtownemu załamaniu z poziomu sześćdziesięciu milionów do krytycznej liczby zaledwie trzystu dwudziestu pięciu sztuk w czasie krótszym niż jedno stulecie. Można zauważyć, jak intensywność polowań rosła wykładniczo, systematycznie opróżniając równiny z życia. Za tą destrukcją stał nie tylko bezpośredni zysk handlowy ze sprzedaży skór i mięsa.
Eliminacja zwierząt, nazywanych w Stanach Zjednoczonych bawołami, była cichą strategią inżynierii społecznej, mającą na celu osłabienie bazy zasobowej rdzennych społeczności i otwarcie drogi pod osadnictwo. Dalej robi się trudniej. Teren został fizycznie podzielony przez farmy, stalowe pługi i stada bydła hodowlanego. Gleba poddana nowym, nienaturalnym obciążeniom uległa trwałemu zbiciu, odcinając dopływ powietrza do niższych warstw. Widać, jak rodzime gatunki traw obumierają, a kluczowe systemy mikrobiologiczne pod powierzchnią ziemi ulegają rozerwaniu i zniszczeniu. Nieliczne bizony przetrwały jedynie w ściśle izolowanych strefach ochronnych, podczas gdy reszta krajobrazu traciła swoją strukturę nośną. I to jeszcze nie koniec. Największa konsekwencja uderzyła w system w latach trzydziestych dwudziestego wieku, weryfikując wytrzymałość środowiska. Setki milionów ton wierzchniej warstwy gleby zostały porwane przez wiatr podczas katastrofy geologicznej, znanej jako Dust Bowl. Pył osiada powolnymi kłębami po burzach piaskowych, a wiatr niesie materiał skalny aż do wód Oceanu Atlantyckiego. Dewastacja na taką skalę zmusiła obserwatorów do uznania faktu, że preria jako system techniczny nie jest w stanie przetrwać bez zwierzęcia, które ją pierwotnie ukształtowało. Zrozumienie tego procesu stanowi punkt wyjścia do analizy regeneracji martwego krajobrazu. Ponad dziesięć milionów dolarów funduszy badawczych stało się stawką ryzykownego zakładu na początku dwudziestego pierwszego wieku. Gdy nowoczesne rozwiązania techniczne zawodziły, nieliczni ekolodzy zaproponowali powrót do mechanizmów natury sprzed ery człowieka. Dlaczego zdecydowano się na tak absurdalny krok w obliczu kryzysu? Wydawałoby się, że inżynieria środowiskowa jest pewniejsza niż nieprzewidywalna biologia. Jednak zamiast zmieniać chemię gleby, postawiono na wymianę roślinożerców. Największą i najbardziej ryzykowną zmianą stało się wprowadzenie bizonów na obszary uznane za martwe. Nie były to żyzne łąki, lecz wyschnięta, spękana skorupa bez śladu trawy. Można zauważyć, jak pył unosi się spod kopyt zwierząt wchodzących na jałowy grunt. Wszelkie prognozy sugerowały, że bizony nie przetrwają tam długo, ale rzeczywistość okazała się inna. I to dopiero początek komplikacji. Tuż po uwolnieniu stado zniknęło z radarów badawczych, wprawiając zespół w osłupienie. Drony, systemy G P S i śmigłowce bezskutecznie czesały sektor. Na pierwszy rzut oka zgubienie takich gigantów wydaje się niemożliwe, ale w rzeczywistości zwierzęta stały się całkowicie nieuchwytne.
Wielu obawiało się, że stado wymarło lub uciekło z obszaru eksperymentalnego. Okazało się jednak, że bizony ruszyły na wyższe tereny, gdzie roślinność prawie nie istniała. Ponieważ nikt nie znał przyczyny tego zachowania, zniknięcie stada groziło natychmiastowym upadkiem projektu. Stawką był los dwustu pięćdziesięciu naukowców, których praca wisiała na włosku. W ten sposób najbardziej ambitna próba odnowy ekologicznej stanęła pod znakiem zapytania. Dziesiątki tysięcy lat ewolucji ukształtowały instynkt przetrwania, który u bizonów skutecznie zastępuje zdolność rozwiązywania zagadek typową dla delfinów czy wron. W bezpiecznym środowisku zwierzęta te odsłaniają naturę ciekawych obserwatorów, przypominając dzieci odkrywające świat. Młode ciele uczy się pływać już w pierwszych dniach życia, a matka zawsze podąża tuż za nim, gotowa zanurkować w zimną toń w razie zagrożenia. Ta kombinacja odwagi i stadnej ochrony czyni z nich idealnych inżynierów ekologicznych, mimo że nie działają celowo. Dlaczego jednak ich nagłe zniknięcie z pola widzenia było tak istotnym sygnałem? Wydawałoby się, że stado po prostu oddaliło się w głąb terenu bez celu. W rzeczywistości był to dowód na to, że bizony przetrwały i rozpoczęły fizyczny proces restytucji gruntu. W przeciwieństwie do bydła domowego, które ma tendencję do stania w jednym miejscu i ubijania gleby w twarde, nieprzepuszczalne łaty, bizon pozostaje w ciągłym ruchu, niemal nigdy nie zatrzymując się w jednym punkcie zbyt długo. Można zauważyć, jak każdy krok potężnego zwierzęcia spulchnia wierzchnią warstwę ziemi. Racice otwierają mikroskopijne kanały, dzięki którym woda deszczowa wsiąka głęboko w strukturę gruntu, zamiast bezużytecznie spływać po powierzchni. Każda sterta odchodów pozostawiona na trasie staje się naturalnym zasobnikiem składników odżywczych, dostarczając azotu, fosforu i potasu, których lokalne trawy nie widziały od dekad. Ale to dopiero początek złożonego procesu regeneracji. Na pierwszy rzut oka tarzanie się bizona po ziemi wygląda na zwykłą czynność higieniczną, ale w rzeczywistości ciało o wadze blisko jednej tony działa jak precyzyjne narzędzie geodezyjne. Powstają płytkie niecki, które funkcjonują jak naturalne kolektory wody opadowej. Zamiast pozwalać deszczowi wypłukiwać cenną wierzchnią warstwę gleby, zagłębienia te zatrzymują wilgoć, pozwalając jej powoli przesączać się do korzeni.
Tworzą się w ten sposób mikroszkółki, w których nasiona mogą bezpiecznie kiełkować. Tarcie o grunt usuwa również martwą roślinność, odsłaniając gołe łaty ziemi, co jest krytyczne dla wzrostu nowych pędów. Dalej robi się jeszcze ciekawiej. Skąd jednak biorą się nasiona w tych precyzyjnie przygotowanych miejscach? Są one transportowane bezpośrednio w gęstym futrze zwierząt, działającym jak mobilny magazyn. Co najważniejsze, bizon nigdy nie wypasa terenu nadmiernie. Stado przemieszcza się nieustannie, zostawiając za sobą obszary z wystarczającym czasem na pełną regenerację biologiczną. Dzięki temu cyklicznemu ruchowi preria zaczyna proces naturalnego leczenia od pierwszego odciśniętego śladu. dziesięć lat. Tyle czasu potrzebowały drony, by zarejestrować scenę, w którą wcześniej nikt nie wierzył. Pierwsze zmiany na tym terenie pojawiły się cicho i niemal niezauważalnie dla ludzkiego oka. Po trzech latach małe zielone plamy zaczęły przebijać się przez jałową powierzchnię gruntów uznawanych za stracone. Po czterech latach rodzime trawy powróciły z pełną siłą, pokrywając horyzont gęstą warstwą. Niemal martwa pustynia zmieniła się w tętniącą życiem łąkę, pełną barw, doskonale widoczną z lotu ptaka. Ale to dopiero początek transformacji. Dlaczego ekosystem zaczął się regenerować w tak gwałtownym tempie, bez ingerencji inżynieryjnej? Wydaje się, że natura działa tu w sposób nieprzewidywalny i chaotyczny. Jednak środowisko po prostu przypomniało sobie, jak funkcjonowało, gdy bizony były obecne i zaczęło się odtwarzać zgodnie z tysiącami lat ewolucji. Powrót roślinności natychmiast pociągnął za sobą ożywienie świata zwierzęcego w każdej warstwie. Gatunki ptaków, które były nieobecne w tym rejonie od dwudziestu do trzydziestu lat, zaczęły ponownie gniazdować. Owady zapylające pojawiły się masowo wraz z wieloma małymi ssakami przemykającymi w wysokiej trawie. Można zauważyć, jak lisy, kojoty i rysie ponownie ustanawiają swoje terytoria na odzyskanym terenie. Proces dopiero nabiera tempa. Wyniki badań z prerii Kansas Kansas wykazują, że w obszarach z bizonami bogactwo gatunków roślin wzrosło aż o osiemdziesiąt sześć procent w ciągu ponad trzech dekad. Natomiast tereny wypasane jedynie przez bydło domowe zanotowały wzrost o około trzydzieści procent, a miejsca całkowicie pozbawione roślinożerców okazały się najmniej różnorodne biologicznie.
Na pierwszy rzut oka bydło i bizony wyglądają podobnie, ale w rzeczywistości ich mechaniczny wpływ na podłoże jest skrajnie odmienny. Ponieważ bydło stoi w jednym miejscu zbyt długo, ubijając ciężkimi racicami grunt w twardą skorupę. Powoduje to niszczenie struktury gleby i prowadzi do silnej erozji powierzchniowej, której mobilne stada bizonów nie wywołują. Dzięki temu luźniejsza gleba znacznie lepiej zatrzymuje wilgoć w głębszych warstwach profilu ziemnego. Widać, jak strumienie, które dawniej wysychały latem, teraz utrzymują stabilny nurt wody przez dłuższy czas. To dowodzi, że ekologiczna rola bizona nie może zostać zastąpiona przez żaden inny gatunek zwierzęcia hodowlanego. Naturalny cykl zamyka się, przywracając krajobraz do stabilnego stanu. Dwa tysiące osobników, do takiej liczby zbliżyło się stado bizonów w Tallgrass Prairie Preserve w Oklahomie. Niegdyś funkcjonujące jako rancho dla bydła, miejsce to przekształciło się w największą odtworzoną prerię trawiastą na świecie. Populacja rozrosła się z początkowych trzystu zwierząt, a ich racice nieustannie spulchniają twardą ziemię. Można zauważyć, jak ciężkie cielska zwierząt kształtują krajobraz, przemierzając otwarte przestrzenie. Ale to dopiero początek ekologicznej ekspansji. Dlaczego przywracanie tego gatunku odbywa się na tak gigantyczną skalę? W samej Montanie projekt American Prairie dąży do stworzenia korytarza dla dzikiej przyrody o powierzchni ponad trzy miliony dwieście tysięcy akrów, gdzie docelowo ma żyć około dziesięć tysięcy bizonów. Odpowiedź leży w zdolności tych zwierząt do kompleksowej regeneracji ekosystemu, co potwierdza przykład Meksyku, gdzie po całkowitym zniknięciu gatunku w dziewiętnastym wieku stado reintrodukowane z zaledwie dwudziestu trzech sztuk liczy obecnie ponad dwieście. Pomogło to ożywić całe łąki Jono, przywracając biologiczną równowagę. Nawet w regionach takich jak Illinois opuszczone strefy przemysłowe transformują się w tętniącą życiem prerię dzięki powrotowi tych ssaków. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że wystarczy po prostu wypuścić bizony na dany teren i czekać na cud, ale w rzeczywistości proces ten wymaga precyzyjnego zarządzania drugim żywiołem. Ogień stanowił bowiem nieodzowny element ekosystemów prerii przez tysiące lat. Zarządcy w Oklahomie celowo wypalają jedną trzecią rezerwatu każdego roku, aby naśladować naturalne warunki. Widać, jak kontrolowane płomienie błyskawicznie usuwają martwą roślinność, odsłaniając glebę pod nowe życie. Ten proces termiczny wyzwala silny odrost młodych, pożywnych traw, tworząc idealne zasoby pokarmowe dla stada.
Kiedy bizony i ogień operują wspólnie w ramach tego starożytnego schematu ekologicznego, preria odradza się z siłą, której nie da się osiągnąć żadną metodą sztuczną. Dalej robi się jeszcze ciekawiej. Dane zebrane po dziesięciu latach ścisłego monitoringu reintrodukcji nie pozostawiają wątpliwości. Wilgotność gleby po opadach deszczu wzrasta od dwudziestu pięciu do czterdziestu procent. Erozja gruntu maleje o prawie połowę, a bogactwo gatunkowe roślin skacze w górę od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent w zależności od specyfiki regionu. Kamera przesuwa się wzdłuż terenów, które niegdyś utraciły całą szatę roślinną, a teraz stały się gorącymi punktami bioróżnorodności. Najbardziej imponuje fakt, że za tą fundamentalną transformacją nie stała żadna technologia, system nawadniania, ani gram sztucznego nawozu. Wszystko zostało osiągnięte wyłącznie dzięki fizycznej obecności bizonów i naturalnym procesom, które towarzyszą im od tysiącleci. Ekosystem wraca w ten sposób do stanu samowystarczalnej równowagi. Tysiące lat, właśnie tyle czasu zajęło naturze wypracowanie biologicznej równowagi na tym kontynencie. Sukces obecnych projektów reintrodukcji rodzi jednak jedno zasadnicze pytanie o skalę makro. Co by się stało, gdyby miliony bizonów, tak jak w przeszłości, znów mogły swobodnie przemierzać Amerykę Północną? Na pierwszy rzut oka wydaje się to tylko teoretycznym rozważaniem, ale w rzeczywistości wpływ na środowisko byłby fizycznie mierzalny. Wielkie równiny mogłyby odzyskać swoją historyczną formę geologiczną i biologiczną, ale to dopiero początek potencjalnych zmian w strukturze gruntu. Czy postępująca erozja gleby, degradacja ziemi, a nawet zmiany klimatyczne mogłyby zostać zredukowane po prostu przez brak ingerencji? Wystarczy pozwolić naturze robić swoje bez użycia maszyn. Pewne jest, że bizony osiągnęły to, czego ludzie nie zdołali wykonać przez setki lat technicznego zarządzania glebą, przekształcając martwy krajobraz w żywy ekosystem. Można zauważyć, jak obecność stad stymuluje odnowę biologiczną terenu, przywracając witalność jałowej ziemi. Zwierzęta te udowadniają nam kluczową tezę o inżynierii środowiska. Ekologiczna odbudowa nie zawsze musi pochodzić od drogich technologii przemysłowych. Wymaga ona jedynie zrozumienia, jak działają systemy naturalne i przywrócenia brakujących elementów.
Natura sama reguluje swoje procesy, wracając na właściwe tory. dziewięćdziesiąt pięć procent, dokładnie taką część dzisiejszej populacji bizonów, stanowią zwierzęta będące wyłącznie produktem komercyjnym przemysłu mięsnego. Zaledwie pięć procent pozostaje w stanie dzikim jako prawdziwi inżynierowie ekosystemu, zdolni do samodzielnego ożywienia preriowego krajobrazu. Ta dysproporcja definiuje współczesny paradoks gatunku, który niegdyś dominował na kontynencie. Dlaczego wartość tego sektora przekracza obecnie trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie w samych Stanach Zjednoczonych? Popyt rośnie nieprzerwanie o dziesięć do piętnastu procent, napędzany rynkową reputacją mięsa jako superżywności o wysokiej zawartości białka i niskim poziomie cholesterolu. Jednak ta ekonomiczna hossa ma swoje techniczne konsekwencje dla biologii gatunku. Na pierwszy rzut oka rosnąca liczba osobników wydaje się sukcesem, ale w rzeczywistości presja finansowa zepchnęła większość bizonów do systemów rolnictwa przemysłowego. Ogranicza to szansę na naturalną regenerację gatunku, który swoimi zachowaniami kształtował całą Amerykę Północną. Ale to dopiero początek ekologicznej inżynierii. Można zauważyć, jak racice bizonów spulchniają zbitą glebę, a ich odchody nawożą wyjałowiony grunt. Ciężkie cielska, tarzając się w pyle, tworzą zagłębienia gromadzące wodę, podczas gdy odwieczne szlaki migracyjne funkcjonują jak naturalny mechanizm dystrybucji nasion. Kiedy te fizyczne oddziaływania zniknęły, ekosystem prerii uległ zapaści. Powrót zwierząt uruchomił procesy naprawcze z zaskakującą dynamiką. Regeneracja zaobserwowana przez naukowców po zaledwie dziesięciu latach przekroczyła modele teoretyczne, sugerując, że tak właśnie funkcjonował ten mechanizm przed ingerencją człowieka. Dalej robi się trudniej, gdyż wnioski wykraczają poza biologię jednego gatunku. Historia ta przypomina, że dobrobyt całego kontynentu zależy od najprostszych, często pomijanych ogniw w łańcuchu troficznym. W ich powrocie zapisane są najskuteczniejsze rozwiązania współczesnych kryzysów środowiskowych, zakodowane w terenie na długo przed powstaniem nowoczesnego przemysłu. Ostateczne pytanie techniczne pozostaje proste w swojej istocie. Skoro jedno stado potrafi zregenerować umierający krajobraz, decyzja o pozwoleniu milionom osobników na to samo działanie wciąż czeka na realizację.